Witam serdecznie, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj znajdziecie Państwo treści dotyczące uzależnienia, dotyczące problemu, dotyczące różnych nałogów, rzeczy, z którymi borykamy się w dzisiejszym świecie, nałogów, uzależnień, uzależnień od substancji, od zachowań. Zapraszam serdecznie do komentowania, zapraszam serdecznie do zapoznania się z całą biblioteką, z wszystkimi filmami umieszczonymi na tym kanale. Jeśli potrzebujecie Państwo być może rady, wsparcia, informacji więcej, piszcie do mnie. Pod każdym filmem podany jest kontakt. Zapraszam do kontaktu. A dzisiaj kontynuujemy temat trzeźwego życia i maksym, zasad mających pomóc nam utrzymać trzeźwe życie wszystkim osobom, które wychodzą z uzależnienia. Te maksymy mają pomóc utrzymać kierunek, utrzymać trzeźwość, utrzymać abstynencję, a właściwie utrzymać trzeźwość, bo trzeźwość to więcej niż abstynencja. Zapraszam serdecznie dzisiaj maksyma, co ma być, będzie. Trzeźwość. Dużo łatwiej wytrzeźwieć niż tą trzeźwość utrzymać w dłuższym okresie czasu, a optymalne by było, aby już nie wracać do uzależnienia. I dla wielu osób to potężne wyzwanie, kiedy rozmawiam z moimi pacjentami, mówią o tym, mam pacjentów, którzy mają 2, 3, 4 tygodnie abstynencji, niektórzy 3 miesiące, niektórzy pół roku, rok. I dla tych, którzy startują, którzy zaczynają tę drogę trzeźwości, to w jakimś odcinku czasowym pomyślenie o tym, że jestem trzeźwy, nie piję pół roku, rok czasu, to jest coś, czego nie potrafią ogarnąć swoim umysłem, to jest potężne wyzwanie. I w tych odcinkach o trzeźwym życiu staram się podać Państwu zasady, maksymy, które mogą pomóc złapać właściwą perspektywę, przyjąć gdzieś do wnętrza właściwą filozofię, to jak podejść do trzeźwienia. Używam słowa filozofię, bo trzeźwienie dotyczy spojrzenia na całe życie, na wszystkie obszary życia, a więc trochę naszej filozofii życia, to jaki mamy obraz życia wewnątrz siebie. I dzisiaj ciekawa zasada, zasada co ma być będzie. Ta zasada brzmi trochę przewrotnie, ponieważ w życiu osoby uzależnionej trochę jest tak, że co ma być, to będzie. Osoba uzależniona to często osoba, której życiu po latach uzależnienia, po miesiącach uzależnienia panuje chaos i można się spodziewać dokładnie wszystkiego. Ale ta dzisiejsza maksyma Ma nam pomóc w utrzymaniu trzeźwości. Ona zwraca naszą uwagę na konieczność nauczenia się cierpliwości, a w sensie ogólniejszym ma pomóc człowiekowi w radzeniu sobie z niepewnością i niesprawiedliwością zdarzeń, nad którymi nie mamy kontroli. Uzależnienie to utrata kontroli, trzeźwienie to droga do odzyskiwania kontroli nad poszczególnymi obszarami swojego życia i czasami widzimy taką tendencję u osób wychodzących z uzależnienia, że nadmiernie chcą mieć kontrolę nad wszystkim, nad rzeczami, na które potencjalnie nie mają wpływu, a przecież nie mamy wpływu na wszystko w naszym życiu. Niektóre rzeczy po prostu się dzieją i co ma być, po prostu to będzie. Nie mamy kontroli nad wszystkim. Niektóre rzeczy po prostu dzieją się bez naszego wpływu. Życie ogólnie i relacje z najbliższymi w szczególności, nasze niedocenione wysiłki, niezauważone osiągnięcia, nierozwiązane problemy w relacjach obfitują w niesprawiedliwości i krzywdy i szybciej to zrozumiemy na naszej drodze trzeźwości, tym lepiej. Taka po prostu jest proza życia. A mimo to te właśnie wszystkie rzeczy, niesprawiedliwości, krzywdy, nierozwiązane problemy, one mogą wytrącić z równowagi i pobudzić do szkodliwych reakcji osoby trzeźwiejące. Dlatego jest tak ważne, aby nauczyć się w pewnym momencie odpuścić, nie przejść z całej siły. I tutaj dotykamy tematu elastyczności. Bardzo często właśnie wśród osób trzeźwiejących widzimy brak elastyczności, ten trzymanie się bardzo kurczowo planu. Planowanie jak najbardziej. Planowanie jest jednym z podstawowych narzędzi pomagających wyjść z chaosu, uzależnienia, ale w tym planie musi być elastyczność. Kiedyś miałem przykład jednego z pacjentów, do którego po długim czasie już trzeźwienia, blisko roku, przyjechała rodzina i zaplanował im taką wycieczkę w góry, tak trudną dla kobiety z dziećmi, że przez którą ona nie była w stanie przeskoczyć, a on nie był elastyczny, aby ten plan zmienić i wywołało to w nim bardzo dużo frustracji, złości, a jak wiemy, takie stany emocjonalne, one są często wyzwalaczem i prowadzą do głodów alkoholowych. I ta maksyma, co ma być będzie, ona ma dwojakie przesłanie. Po pierwsze, w życiu niesprawiedliwość jest raczej regułą niż wyjątkiem.
Powtórzę to jeszcze raz, niesprawiedliwość jest raczej regułą niż wyjątkiem i im szybciej odrzemy nasze myślenie z iluzji o sprawiedliwości życia, tym lepiej. Bardzo często dostajemy to, na co nie zasłużyliśmy. Po drugie, dojdzie kiedyś do wyrównania krzywd. Mamy też świadomość, co człowiek sieje, to zbierze, a więc nawet jeżeli zostaliśmy potraktowani niesprawiedliwie, to też łapiemy tą perspektywę, że karma wraca, że kiedyś wszystkie krzywdy zostaną wyrównane. Poza tym, kiedy byśmy spojrzeli tak naprawdę szczerze, to raz jesteśmy sprawcami, raz jesteśmy ofiarami właśnie niesprawiedliwości, a więc tutaj ten bilans wychodzi często na zero. Należy uzbroić się w cierpliwość i tolerancję w związku z tym. I na koniec chciałbym przedstawić wspaniałą modlitwę, piękne narzędzie do tego, aby rozpocząć dzień i złapać właściwy kierunek, ustawić właściwie kompas naszego życia i później nawigować przez ten dzień naszym trzeźwym życiem. Jest to modlitwa, która jest już modlitwą, która jest bardzo starą modlitwą. Jako autor podawany jest Marek Aureliusz, a modlitwa ta, z tej modlitwy bardzo często korzystają ruchy samopomocowe, między innymi ruch anonimowych alkoholików. I brzmi ona w ten sposób. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmienił to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżnił jedno od drugiego. Pozwól mi co dzień żyć tylko jednym dniem, zasada po jednym dniu, i czerpać radość z chwili, która trwa, i w trudnych doświadczeniach losu ujrzeć drogę wiodącą do spokoju i przyjąć, jak Ty to uczyniłeś, ten grzeszny świat takim, jakim on naprawdę jest, a nie takim, jakim chciałbym go widzieć. I ufać, że jeśli posłusznie poddam się Twojej woli, to wszystko będzie jak należy. Tak bym w tym życiu osiągnął umiarkowane szczęście, a w życiu przyszłym u Twego boku na wieki posiadł szczęśliwość nieskończoną. Marek Aureliusz. Niesamowita perspektywa. Dążymy do szczęścia, ale mamy świadomość tego, że szczęście jest czymś ulotnym i tutaj na ziemi a ten stan szczęścia <laughs> może być tylko umiarkowany, ale mówimy też o wiecznym szczęściu wtedy, kiedy będziemy już w wieczności z naszym Bogiem. Życzę Wam, kochani, dobrego dnia, dobrego weekendu, ponieważ dzisiaj nagrywam ten film w piątek. Jak zauważyliście, zmieniłem trochę terminy umieszczania filmów na YouTubie z środy na piątek. Myślę, że to dla mnie też jest wygodniejsze, ale też dla Was macie cały weekend, żeby zastanowić się nad contentem, zastanowić się nad treścią filmu. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy ciężko pracują, którzy dbają, pielęgnują trzeźwość, ale pamiętajcie, że warto też odpuścić w tym kontekście, że mieć świadomość tego, że nie mamy nad wszystkim kontroli i rzeczy po prostu się dzieją. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Jarek Wasilewski, Rozkminy Pastora Terapeuty.